Cześć! Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Ciborg. Jak Wam mija dzień? Mam nadzieję, że dobrze, mi mija w miarę okej. Jako że dzisiaj jest poniedziałek, to jest jeden z dwóch dni, których nie lubię najbardziej. I dzisiaj tak na szybko powiem o dniach, których właśnie nie cierpię, nie lubię. Poniedziałek i czwartek to są dni, których kompletnie nie lubię, nienawidzę, są wkurzające. Czemu? Już Wam mówię, poniedziałek i czwartek, tam gdzie pracuję, to są dni dostaw. A to się wiąże z zawaleniem całej chłodni i mroźni, gdzie ja tam pracuję. To jest tragiczne, bo jeśli coś trzeba wyjąć, to trzeba przechodzić przez wszystkie inne pierdoły. Jeśli najgorsze, jak coś jest na samym końcu. Pół godziny zajmuje dojście do samego końca mroźni, znalezienie tego gówna, czego szukamy, bo najczęściej to nie ma niczego na miejscu, i wrócenie do punktu wyjścia, co trwa drugie pół godziny, bo trzeba skakać nad różnymi skrzynkami, nieskrzynkami i tak dalej. To jest straszne, więc poniedziałek i czwartek jest moim najgorszym dniem. Jeszcze poza tym poniedziałku nie lubię od zawsze. Każdy praktycznie poniedziałków nie lubi. No co, poniedziałek oznacza tak, dla ucznia, o ja pierdzielę, trzeba iść do szkoły. Dla normalnego pracownika, ja pierdzielę znowu do tej pracy. No więc poniedziałek nigdy nie jest dobrym dniem. Dla mnie też nie. Ale jak chodziłem do szkoły, to też zawsze po weekendzie, Boże! Trzeba było marudzić. Ale jakoś wstać o tej 7 i zapierdzielać do tej szkoły. Ja, jeśli chodzi o teraz, no mówię, poniedziałki, czwartki tylko dlatego, bo są dostawy, a tak to rybka. Ja mam praktycznie od poniedziałku do niedzieli pracuję, więc mi to ryra. A jakie wasze są ulubione dni i te znienawidzone? Piszcie w komentarzach. I życzę wam miłego dnia, bo mój nie wiem, czy będzie miły, bo zaraz idę do pracy. Bo przecież dzisiaj poniedziałek. Będę się pewnie znowu męczył. O Boże. No cóż, <laughs> trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.